Halo?
Tak, słucham.
Dzień dobry, przepraszam, czy to jest cerowanie?
Tak, słucham.
Pani się cerami zajmuje, tak?
Tak.
Proszę pani, Anna Jagnik z tej strony. Może ja powiem, o co chodzi. Ja, proszę pani, mam strasznie suchą cerę. Ja zrobiłam taki błąd, wie pani. Bo ja się wysmarowałam, wie pani, taką pastą do butów. Tam było napisane, że to zmiękcza skórę, wie pani, daje połysk świeży, że woda nie przemaka i tak dalej. No, wysmarowałam się tym i w tej chwili mam strasznie suchą cerę, coś chciałabym z tym zrobić.
Ale to chyba pani się źle połączyła.
Z kim?
Chyba źle.
Ale z kim się źle połączyłam?
No, tutaj pod ten numer pani źle zadzwoniła.
Dlaczego?
No, my cerujemy, ale w jakiej sprawie? Nie wiem.
No w sprawie cery.
Ale przecież my cerujemy garderobę.
No tak. No tak, no to znaczy cerami się państwo zajmujecie.
No tak, no ale o co chodzi? Bo ja nie wiem, o co tu chodzi,
Może jeszcze raz wyjaśnię. Wysmarowałam się pastą do butów i mam w tej chwili strasznie suchą cerę po tym.
No to cery, no przecież ja cery nie, ja twarzy nie ceruję.
No, to gdzie pani cerę robi?
W garderobach, w materiałach.
No, ja mam tutaj taką garderobę, wie pani, znaczy chodzi pani tam, gdzie się ubrania trzyma, takie pomieszczenie, tak?
No tak.
No to ja mam takie pomieszczenie. No to możemy to zrobić w garderobie.
Ja nie wiem, o co pani chodzi.
Pani w garderobach tylko robi.
Ja robię tylko cerowanie w marynarkach, w swetrach, w jesionkach.
Rozumiem, pani tylko na jesieni robi.
Słucham?
Na jesieni, tak?
Na jakiej jesieni?
No przed chwilą pani wspominała.
Oj, coś chyba pani się źle, zły numer A skąd pani ma ten numer?
Od pana Marka, sąsiada.
Od jakiego Marka?
Marek Jaskulnik.
Ja nie znam takiego pana w ogóle.
Ja też.
Słucham?
No, ja też go nie znam, ale dał mi numer do pani.
No coś jakaś pomyłka, proszę pana.
Ojej, no to ja już nic nie wiem. Czy pani się zajmuje cerami, czy nie?
Zajmuję się, ceruję, proszę pani, te dziury w garderobach, a nie na skórze. No przecież chyba, ja nie wiem, albo pani jest jakaś nienormalna, albo ja, no.
Ale ja nie mam żadnej dziury na twarzy. No co pani mi o dziurach mówi? Ja nie mówię o dziurach, tylko o...
No ale suchą cerę to o czym pani mówi?
No mam suchą cerę.
No jaką suchą?
No bardzo suchą, wysuszona po tej paście, no.
Ach, chyba coś chyba pani powinna gdzie indziej zadzwonić raczej, a nie tutaj.